Gramy.
Gramy.
Odpaliśmy szybko, Piotrek, jak padniesz?
Pago, Pasza, idź na B. Idź Pasza, idź Pago na B. Ja z fleszami jestem. Przeskoczy Saju?
Ja przeskakuję sobie.
Tak, patrzę już. Nie widziałem mida. Drugi dużo.
Idź na trójki, Mati. Dobra, nieważne.
Dużo drugi, ale nie wchodzą.
Mati, ja łapię ze...
Domek.
Wchodzi, wchodzi apsy.
Dobra.
Cofam.
Bo ja zaskakuję, Paweł.
No.
Bejtuję ci.
Wjeżdżają czy?
Nie, nie, nie.
Podbiegli na razie, tak jakby na fejka.
Podbiegli. Śmierdzi fejkiem to ogólnie.
A. Uważajcie, B.
Mati na szpulę idę, wiesz?
B, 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 B. Jarek.
B, B.
Ja będę flashował zaraz.
Brawo.
Nice.
Wycofaj teraz, Jaro.
Nie.
Flashuję ci, Mati.
Jeszcze dwóch basen.
Flashuję ci, Mati, nad ciebie. Bum. Jeszcze raz ci flashuję.
Prój, prój, prój.
Bum.
Biało basen jeden po lewej, po prawej waszej. Mati, odpuść może. Dobrze.
No jest na bananie.
Chodź pod niego, nice.
Ale tam była szansa na Ace'a.
Nice.
No, odpuść, Jaro.
Ładnie.
Nie! <laughs> I walka.
Old but good.
Tam już...
No bo ja już tam chciałem, żeby Jaro, wiesz, jak Reloada ma to, żeby Mati sobie tam postrzelał.
Odbierz darmowe $30 przy pierwszych trzech wymianach na PirateSwap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod MAESTRO, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu MAESTRO, zyskasz dodatkowy 35% bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe $30 na wymianę.
Powiedz.
Ty, Bartek, a co ty za organizację, drużynę zrobiłeś, czy jak to jest ty?
A jak?
Nawet nie, w sumie teraz się jakoś tak dowiedziałem na tego.
No.
A co, masz ekipę CS-a?
No, mam dwóch i szukamy trzech jakichś talentów.
Snajpera masz?
Testy są, mamy.
Ale takiego już gotowego, czy jeszcze...
Mamy. Tak, mamy dwóch doświadczonych i trzech nowych chcemy. Jakichś nowych, młodych zawodników, nie?
Podrzucę cię na testy gościa.
Ale snajpera mam, nie?
Ale on jest wszystko.
Mówisz?
Ale z ciekawości może z wami zagrać, zobacz.
No dobra. Ale no, możesz podrzucić, no.
Myślałem, że Jaro chciał do drużyny i dlatego się pytał snajpera.
Nieznany, nieznany.
Młody, młody.
<laughs> Młody, doświadczony, gotowy.
No, no to by zmieniło postać rzeczy,
No to już, kurde.
Gotowy.
jakby Jarek chciał, nie?
Tylko znak by wystarczył, no chociaż jakiś Bartek, no.
Dałem smoka na koniec banana, nie?
Stoję tutaj, bo już straciłem respa.
Stali na rampie we dwóch.
Mhm.
Ja palę, Jarek.
Dawaj, pal zioma.
Tam cię flasha, Sajo, co?
Ej, nie, ja mam...
O, podejdziemy.
Dawaj, jedziemy z nim.
Oni daleko są, oni daleko są.
Ja dam smoka na 1.30.
Nie ma co.
Dałem smoka pierwsze.
O, przejęte mamy.
Drugi też. Łapa też teraz.
Łapie, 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 spoko.
Jeden szczur.
Siam jeden.
Podchodzę, Jaro. Patrz lewo.
Miało, Mati.
Tam więcej jest.
Drugi.
No.
Mati ich tam łyka.
Szczurze były tam wcześniej.
Jest... Na drugim są coś.
Leży mid.
Jest.
No.
O, przez smołka ładnie tam się pruje.
Domek raczej jeden. A to już zachodzi.
Mati, szedłeś tym.
Ta, ja szczurem przeszedłem. Kurwa, dziwnie ta gra chodzi z tym.
Na głośno posłuchałem.
Mateusz, szukaj, szukaj fragów, no.
A
Nie ma domku?
No gdzieś na respie, ja szczurem przeszedłem.
szczura sprawdziłeś?
No jo, ale no jest...
Jest na drugim.
Ścierwi.
Jak ścierwi, stary, ty masz kurwa po 500 klatek.
Nice.
Ja będę skitrany. Nice.
Boiler leży.
Mati, nie mam ci lewej strony tylko, nie możesz podejść.
Mida nie wyszedł.
Ale kot jesteś.
Ja podchodzę teraz.
Smokujesz, nie?
Boiler!
Dobra.
Mogę dać.
Środek dwóch.
Jest za smokiem.
Nice.
Nice. Ja będę bliżej B grał w ogóle teraz.
O, mogę raszować, uważaj.
Tak, wycofuję.
Flashuję. Bum.
Paka, jadą.
Trzech jeszcze.
Ja biało, masz coś?
Chodzą ci.
Masz flesza?
Ja rotuję Pevor.
Palę ci. Flashuję ci nad ciebie.
Ja też, ja też, ja też.
Dawaj, ja na trójce jestem.
Bum.
Tak, dwóch basen.
Wyszuję basen.
Palić jeden.
Nice.
Nice, nice.
Sorry, nie wiedziałem.
Ale polecieli z raszykiem.
To jacyś kelnerzy są w ogóle, kurwa.
My tacy mocni, Bartosz.
Nie, ale chyba Piotrek forma jest, co? Bo ja tak patrzę, kurwa, tak ogarniasz tymi granatami, że nie wiem, co powiedzieć.
No wiesz co, oglądałem teraz trochę, wiesz, CSK. Komentowałem teraz Blast Bounty, to od razu to wjeżdża, nie?
O.
Do repertuaru.
Palę za murek, a ty pal drzewo może, Pago.
I człowiek od razu lepiej gra.
No, nawet lepiej.
Dobra. Wychylam. Drzewko, drzewko. Dostał najda na łeb. Jeszcze jeden.
A,
Wróci ktoś na B? Bo jestem daleko na rotacji.
Ja w domku, ja mam domek
Mhm. Ja
mógł wbiec,
ogólnie.
Króćcie
powiem wam
wracam, wracam.
mida po prostu, no.
na szybko. Mógł wbiec.
Cały środek mam.
Smoke na B.
Ja na głośno na w sumie. Nie jest blisko Saju teraz.
Nice, no.
Jeden jest w tym, w kościele.
Ja trójki spalę w ogóle. No i dawaj na banan.
Szpula jest. Szpula.
Jest szpula.
Kurwa, jaki heady.
Nice.
Nice.
Nie no, dzisiaj to chyba łatwy mecz będzie, wam powiem, nie? Taka forma.
Ej, Pevor, Pago, może skróćcie mi da, co? Ja dam tego smoka głębokiego. Rzućcie najdę w ogóle przed siebie, co? Okej? A wy banan. Pasza Sajem.
Ale skracamy?
Pojedźcie. No, pojedźcie, pojedźcie.
It's normal question, I think, anyway. But it's better to ask about the biceps.
What?
<laughs>
Nic, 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 tu gadam z gościem.
<laughs>
Ululu.
Holy shit, ty. O Jezus
Ululu.
O proszę.
Maria.
Oni eko mają chyba, tak?
Patrzę ci lewo.
Full, full, full. Kałasznikowy. On flashował.
Co ty gadasz, no?
Preferuję do prawej, Jaro, tą rampę, uważaj.
Dawaj, ja stoję sobie jeszcze.
On na drugim może być, nie?
Domku. Ze szczura, żeby nie wyszedł tam.
Dostał chyba.
Tak, dostał.
Nice, zajebiście, Pevor.
Kurwa, ale się nadziali na spraya.
Uważaj na hajki.
Na szybko mida leciał jeden, smokuję.
Mhm. Dobra.
O kurde, jak ty hajka rzuciłeś?
Domek jest.
Boiler jeden. Ale spaliłem boiler. Wybieg. Leży.
Leży.
Po AWP na środku.
Mid. Dwóch mid.
Dwóch leży.
Proszę domek. Dom last.
Ty, Piotrek, komputer do zmiany w ogóle, masz mało FPS-ów.
Czemu?
280?
No. Wiesz co, mam Fortnite jeszcze w tle odpalonego, bo tam z Lechem gierkę jednocześnie gram.
Jest.
Jaki teraz ten procesor musi być?
Aha, czyli 9800 X3D.
Ale jaki to?
Ryzen.
Ryzen.
To AMD?
Mhm.
A karta graficzna ta nowa NVIDIA?
Idę w sumie do was na banan.
No,
Jeden do szczura skakał.
Czy aż tak?
5,90, nie?
Mogę flashować banan.
Czy aż takiej nie trzeba?
Flashuję banan, to pago.
Smokuję mida.
Blisko mid jest. Flash, flash.
Możecie banan. A nie weszli.
Nie.
Teraz leży jeden.
Ja podchodzę. Małka dał.
Smoka do mnie.
Środek leży. Jeszcze dwóch, dwóch, dwóch. Galą, galą, galą.
Przewijam już.
Preszować ci, Stanley?
Tak, wchodzą mi. Nie, nie, nie.
To jest... Mogę flashować.
Gala.
Gala. Nice, super. Nice.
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 Ja cię pierdzielę.
Ja ci powiem, Piotrek nie poznaje, kurwa.
Czemu?
No bo ostatnio te kurwa to były ciężary, a teraz to powiem ci...
Widziałeś moją rundę ze scoutem na B? Przepraszam?
No to widziałem, no ale to Piotrek, no fart jak chuj, no.
No widzisz. Co?
No fart jak chuj, no.
Na tym B na daście?
No trochę tak, no.
Nie, przecież kurde, no oglądałem się donków, nie donków i teraz takie rzeczy po prostu powtarzam na serwerze, no.
Pewor jeden na dywan na krótko, na jednego killa.
O, to ja w boiler idę.
Czyli mówisz, żeby lepiej grać, to Mateusz musi oglądać Demadonka.
Ale
Obawiam się, że Mateuszowi to niewiele pomoże.
Mateusz też oglądał przecież.
Mogę mi dać też Pevor. Nie, bałeś.
Ja w boilerze. Nie ma.
Uważajcie, bo.
Pod B uważajcie, no.
Pot, kot, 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 kot.
Czysto w chuj.
Ja wracam.
20 AP.
Jeszcze jeden?
Nie, nic więcej.
Ja odpuściłem midem, może midem gość wejść przez smoka.
A WP przy bananie jest.
Czysty, czysty banan.
No jak wejdzie, no to trudno, no. Ja mam środek cały. Na drugim gościu jest. Widział mnie. Drugi środek bieg jeden.
Ja dywan trzymam.
Dobra. No i drugi środek obity.
Chodzi. Leży.
Super.
Serio, Piotrek, grasz kurwa jeszcze w Fortnite'a?
Jednocześnie?
Inferno is a shit.
No.
No nie, no co ty, no. Nie no, po prostu, nie no, ja to nie mam FPS-ów, no. Znaczy, no ja muszę sobie ogarnąć tego kompa jakoś pewnie, poustawiać, pousuwać jakieś rzeczy, powgrywać sterowniki.
A jaki ty masz procesor?
Nie pamiętam. Kusi dziewiątkę.
To dlatego masz tyle FPS-ów.
No być może.
Tylko Ryzen, nie Pevor?
Dokładnie. Ja na Intel tyle samo miałem co Izak.
Idę do was na banan.
Pago, hajki będą tutaj.
Palpa go blisko.
Drugi środek coś. Blisko domek jeden u mnie.
Wracam już.
Dwóch mid. O Jezus.
Zajmuję.
Ja wracam znowu.
Wchodzą?
Po głowie apsy.
Domek wchodzi.
Jeszcze zero ma, zero ma.
Gdzie fejkować? O, na longu Abu.
Domek.
Ta.
Long i domek wyskoczył.
Stoi na longu cały czas. Chłopie.
Aj.
Za BS-em.
Dobra, Mati. Time to shine.
Jak w Fortnite.
I patera, co się dzieje, nie?
Przełącz na trzecią osobę.
<laughs>
<laughs>
Wyłączam ten Discord po meczu.
Człowieku Fortnite'a wyłącz, a nie tego. Discordy.
Mógłbyś tak, Jarek, powiedzieć, gdybyś był w treningu <laughs> CS-owym.
Pamiętam, obserwowałem moją drużynę przez 5 lat Virtus Pro, kiedy
Ja pierdolę.
A go ja ci rzucę, kup sobie granaty.
zaczynali grać w Fortnite'a, to skill im spadał od razu.
No, Mateusz mi też się tak wydaje, nie?
Ja dam tylko najdę na środek.
Znaczy u Matiego to nawet nie jest kwestia tego, że gra w Fortnite'a, tylko że po prostu nie gra w CS-a.
No, też tak jest, no, po prostu.
Mati nie gra w CS-a?
W ogóle nie gra, no.
No to tak jak Jarek.
A to daj, no.
Daj flesza mi.
Flashuję.
Tam AWP może być, wiesz?
Piachu był.
Ja blisko lewo.
Ty.
Flashuję jeszcze raz.
Aj, dwóch środek.
Domek.
Będziesz szybszy.
Jeden domek biegnie.
To jest Przemek go.
Chodzi.
Wychodzi już. Jeszcze jeden.
Został.
Jeszcze jeden.
Opuść, puść go. Flashuję.
Białą mam na bananie.
Drugiego nie ma na razie.
Wchodzą. Flashuję na ciebie, Mati.
Tam jesteś już.
Boom.
Drugi leży.
Zatrzymali się raczej.
I na bananie stoją. Jeden wraca.
Znajduję tam, weź uważaj, Mati.
Rampa, rampa. Na rampę wrócił jeden.
Ta, nie
Podejdźcie ten
Jeden był na blisko
wchodzą.
banan, podejdźcie ten banan.
generalnie na bananie.
Jarek, bądź blisko jak coś.
Kurwa. Mida piknął.
Teraz to nie jest.
To podchodź ty, Mati.
Bejtuj go, Piotrek.
Za murkiem.
Więcej?
Jeden.
Dwóch na bananie było?
Dwóch. Ale wyjebał.
O kurwa, ale ty w ogóle bez szans, nie?
Wiesza?
Takiego typa.
Nie, bez żadnych szans. No i zobaczę.
Kurde.
Pevor, możesz pójść sobie na drugi i patrz, złap środek skrót, okej?
Nie sprawdzałem.
Dwóch strzela nam idzie, agresja.
Mhm.
Drugiego nie sprawdzali.
O, dostał cipeczkę.
Nice.
Uuu.
No i flashuję teraz mid, ale pójdziemy B. Idź już pasza B, ty lurkuj sobie z domku, Pevor.
Mhm.
Podjeżdża banan.
O kurwa. Zamur dać. Nice, dobra, wchodźmy na B.
Zabiłem.
No, dawaj.
Smokuję CT.
No jest, kościół już.
Z długiej chyba zrotował.
Ja flashuję CT.
Oni wszyscy od CT są.
Uwaga, boost na skrzynię, Jaro.
Patrzę, patrzę.
Idę do was.
Gdzie?
Nie widziałem go. Ruiny gdzieś?
No już ruiny dwóch.
O, ruiny te.
Uwaga.
Ta gra jest niedojebana.
Dwóch ruin.
To kurwa jest...
Należy. Jeden.
Trzeci smoka.
Jest.
O.
Nice.
Znaczy ta gra jest tak spierdolona, że to jest hit.
Jakie tu bomby poszły.
Czemu? Mateusz, co się stało?
No nie było chłopa widać nawet u mnie i dostałem głowę.
Wydaje ci się, Mateusz.
Nie wiem, wiem. Super gra jest, Bartosz. Wydaje mi się.
No jest dobra.
Wszystko mi się wydaje. Żebyś wiedział, też mi się wydaje.
Maka 10. Kup maka, Pago, nie kupuj kałacha w drugiej
Masz rację.
<laughs>
rundzie. Ty musisz być dynamiczny, z smakiem nejda rzucasz sajem na środek. Rzućcie nejdy do przodu, ja daję flasha, okej? Rzućcie nejdy do przodu razu na mid.
Dwóch pikuje.
Dwóch po lewej.
Nie ma boilera.
Patrzę wam daszek.
Był.
Chodź, wyjdźmy, wyjdź ze smoka, razem, go.
Dwóch, babera, babla.
Piach może być jeszcze.
Bez, czysty.
Jeby był.
Czysto. Gdzie był?
Jeden przed Biblią jest, w respie CT.
Biblia.
Bybela?
Speedway.
Łącznik, łącznik przeszedł.
Jo, tak szybko.
Speedway.
Łącznik, łącznik go last.
Nie, z mida chyba.
Łącznik last.
Łącznik, łącznik.
Bybela?
Mateusz, w jakim języku ty mówisz?
Sorry.
Ducim.
<laughs>
Izak zrozumiał chyba, o co mi chodziło.
Jeden w Bybela.
<laughs> No bo ja widziałem, bo widziałem gościa, więc ja zrozumiałem, bo widziałem to, co widziałem, no. Niekoniecznie słuchałem tego, co Mati ma do przekazania, bo ciężko było z tego coś wyciągnąć. Uwaga, wolny elektron.
Jeszcze bomba.
Flashuję mida. Uwaga.
Short i długa, short i długa.
O.
Kurde, jaki kasztan. Lewo stosuję.
Mateusz, jedziesz.
Mati, masz bombę, jak coś. Długo cię strzelała.
Dostałem.
Mały piach jest.
Kurwa, osrałeś się, Mati.
Nie, nie.
Spalił się. Piach spaliłem ci, Matej. Dawaj. Rób trzodę.
Ty.
O kurwa. Jest łącznik.
Biblia, Biblia, Biblia. Leży.
Jeszcze do Biblii jeden idzie.
To jest gość z banana ogólnie.
Jest Biblia, Biblia.
Dwóch w respie, dwóch w respie.
No patrz, jaką kurwę z...
Prawo, lewo, prawo, lewo w respie.
10 KP od Biblii.
Osmokowuję.
Mateusz, bo rundę przegrywasz.
Ja od mida.
Leży jeden.
Drugi też.
10 KP last.
Nice.
Dobra.
Ładnie, ale łatwy mecz.
Ty no, faktycznie łatwy.
Ja nie pamiętam, kiedy taki mecz łatwy był.
Wszyscy. No, no.